Pismo, które podpiszesz, że ty podejmujesz te pieniądze i od tego dnia ty, i od tego dnia ty za te pieniądze odpowiadasz. Żeby nie było tak, że za miesiąc, za trzy miesiące czy za pół roku ty mi powiesz, że żadnych pieniędzy ja ci nie dałem. W porządku. Nie ma sprawy. Tak? Ja nie będę upoważniony. Ja jestem teraz upoważniony i za, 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 za kolejne, następne upoważnienie i współpracę z wami w tym momencie już dziękuję. Pieniądze gości są w banku, na lokacie i są bezpieczne. Ja już więcej się upoważnię, to żadnych pieniędzy nie będę. Ja pieniądze wypłacam, przynoszę tu całą gotówkę w kopercie razem z pismem, które podpiszę, żebyś mi nie powiedziała za pół roku, że ci nie dałem. Że żadnych pieniędzy nie dostałem. I proszę sobie tymi pieniędzmi tam porobić, proszę to. Nie ma sprawy. Niedziela, poniedziałek najpóźniej. Daj mi teraz nie wejść, daj mi teraz nie wejść. To i tak będzie załatwione. No i tak będzie, no i tak będzie, nie ma sprawy. No, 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 no. Ja, słuchaj, ja już nie korzystałem. Pieniądze dostałem niedzielę albo poniedziałek pismem, które podpiszę, że